Dziś opowiem Wam o lesie, o tym, dlaczego jest taki niezwykły dla mnie i dlaczego czuję, że tak wygląda nasz prawdziwy dom. Każdy ekosystem lądowy na Ziemi dąży do tego, by stać się lasem. Gdy pogoda nie popada w ekstremalne skrajności, glebę w pierwszej kolejności pokrywają rośliny pionierskie. Tworzą biomasę i przygotowują ziemię dla kolejnych roślin. Następnie pojawiają się małe krzewinki, krzewy i w końcu drzewa, a potem las. To naturalna kolej rzeczy. Czy cała Ziemia byłaby lasem, gdybyśmy nie ingerowali w jej ewolucję? Nie wiem. Wiem jednak, że stare, nietknięte przez człowieka lasy mają w sobie coś wyjątkowego, co mogę jedynie opisać jako atmosferę pierwotnej mądrości. Tą przyjemną wilgoć i łagodny chłód, ciszę i równowagę, powolne, delikatne trwanie. To ta odżywcza energia sprawia, że nasz układ nerwowy wycisza się, harmonizuje, tonuje. Jeśli aura to dla Ciebie zbyt magiczne określenie, to wiedz, że las naprawdę komunikuje się z Twoją podświadomością poprzez substancje chemiczne unoszące się w powietrzu, a wytwarzane przez drzewa i inne rośliny. Ten zapach wnika w Twoje ciało i aktywuje układ immunologiczny. Obniża poziom hormonu stresu, pobudza ciało do zwiększenia produkcji komórek odpornościowych. Las dosłownie leczy nasze rany. Psychiczne, fizyczne i energetyczne. Przeczytam Wam teraz fragment książki Uzdrawiająca moc lasu. Obok oddziaływania natury na płaszczyźnie psychologicznej na człowieka, mają na niego także wpływ substancje aromatyczne zawarte w powietrzu leśnym, które wydzielane są przez rośliny, a odpowiadają za obniżenie ciśnienia krwi. W naturze, a szczególnie w lesie, oddychamy wysokoprocentowym koktajlem najróżniejszych olejków eterycznych i ich składników roślinnych. Jest to koktajl bardzo złożony i dlatego silnie działający. Kora nadnercza produkuje pewien hormon, który określany jest jako DHEA. Jest to wstępny etap hormonu, który później nazywany jest męskim i żeńskim hormonem seksualnym. DHEA podczas pobytu człowieka wśród przyrody, zwłaszcza w lesie, zawarty jest w organizmie w większej ilości.
Hormon ten uchodzi za substancję chroniącą serce. Chroni jednak nie tylko serce, ale także całego człowieka przed pojawieniem się cukrzycy i redukuje niebezpieczeństwo pojawienia się otyłości. Natura to energia żeńska, to pielęgnowanie, odżywianie, ukojenie. Natura to bycie i spowolnienie. Przebywanie w lesie to najlepszy sposób na to, by złapać dystans do tych trudnych sytuacji i przeżyć, które są mocno stresujące, tych wciągających nas w energię strachu. Spokojny szum wiatru, śpiew ptaków, dojrzałe jagody, zapach kwiatów i igliwia, migoczący cień liści. Te wszystkie bodźce dają naszym mózgom sygnał brzmiący odprężenie. Dlatego właśnie w lesie znacznie łatwiej jest wejść w stan tu i teraz. Znacznie lżej nam dokonać samoanalizy trudnych emocji i przeistoczenia ich w to, co nam służy. Szybciej docieramy do naszej podświadomości, wpadamy w swoisty trans, w którym możemy świadomie kreować nasze wnętrze. A ta świadoma kreacja wkrótce zmaterializuje się w naszym życiu, bo to, co na zewnątrz, jest tym, co mamy w sobie. Przygotowałam dla Was ćwiczenie, które możecie wziąć ze sobą do lasu. Link znajdziecie w opisie. Jest to uzdrawiająca, wyciszająca praktyka, która napełni Was spokojem i pomoże przygotować umysł do świadomego przywoływania Waszych marzeń. Zabiorę Wam teraz w świat sztuki, która leczy. Nie bez powodu namalowałam ten obraz. Jest on nie tylko moim spojrzeniem na las, ale również to ćwiczenie, które pozwoliło mi stworzyć w podświadomości miejsce, do którego wracam, gdy pojawia się niepokój.
To wyobrażenie, które pomaga mi zrelaksować się, przywołać poczucie bezpieczeństwa i odzyskać równowagę, gdy nie mogę być w lesie swoim ciałem. Chciałabym, żebyście wy też namalowali takie miejsce, które będziecie odwiedzać swoją wyobraźnią za każdym razem, gdy staniecie twarzą w twarz ze swoimi demonami. A może wystarczy, że spojrzycie na swoją ilustrację i poczujecie energię tego miejsca. W moim lesie światło słońca migocze przez drżące liście. Drzewa falują pod wpływem lekkiego, ciepłego wiatru. Szum uspokaja mnie, a świeży zapach oczyszcza. I jest tu też moja dusza, z którą zawsze mogę porozmawiać. Gdzie wy czujecie się najbezpieczniej? Czy to plaża i spokojne morze, domek w górach, drzewo w parku, a może ławka w ogrodzie na wsi? Ja wybrałam las, choć wielu osobom, szczególnie kobietom, wydaje się on niebezpiecznym, dzikim miejscem. Myślę, że to wynika z niewiedzy i braku oswojenia. W lesie można co prawda natrafić na dzikie zwierzęta, ale bardzo trudno spotkać tam kogoś, kto chciałby nam zrobić krzywdę celowo. Jeśli las to dla Was czarna magia, jest taka ciekawa książka, Instrukcja obsługi lasu. Co prawda nie zgadzam się ze wszystkim, co jest w niej napisane, ale może pomóc zrobić pierwsze kroki w oswajaniu się z lasem. W lesie najbardziej lubię kolor zielony i jego wszelkie odcienie. Chyba nie bez powodu kolor naszej czakry serca to właśnie kolor zielony. Ta barwa jak żadna inna działa uspokajająco i uzdrawiająco. Żeby poczuć jej energię, wejdźcie do pomieszczenia, w którym nie ma ani jednej rośliny, ani też niczego w kolorze zielonym. A potem zróbcie to samo, gdy w pomieszczeniu ustawicie doniczki z kwiatami.
Szybko zrozumiecie, o co mi chodzi. Poczujecie się dużo swobodniej i jakoś tak swojsko, pewnie i ludzko. Jeśli chcecie się z tym podzielić, napiszcie w komentarzach, jakie kolory wywołują w Was ciepło i spokój. I o tych miejscach koniecznie chcę poczytać.